Zajęcia sensoryczne, literackie i plastyczne, warsztaty, wycieczki, gry i zabawy. Wakacyjna przygoda z Dębicką Biblioteką zbliża się wielkimi krokami. Rusza dwudziestego drugiego sierpnia. Dobiegają końca zapisy na wakacyjne bezpłatne zajęcia pod hasłem Bibliotekarz bliżej nas. Mogą w nich wziąć udział dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat.
Miejska Powiatowa Biblioteka Publiczna zaprasza wszystkie dzieci na wakacyjną przygodę z Dębicką Biblioteką, która jest realizowana pod nazwą Bibliotekarz Bliżej Nas. Przedsięwzięcie jest finansowane przez Ministerstwo Kultury oraz Dziedzictwa Narodowego oraz Instytut Książki, na które Biblioteka Miejska pozyskała środki. W ramach wakacyjnej przygody nasze dzieci między innymi wyjadą do Muszyny, do ogrodów sensorycznych, ale także na warsztaty do Muzeum Dobranocek w Rzeszowie. Między innymi dzieci będą również tworzyły miejską grę planszową, ale także będą mieć ciekawe zajęcia literacko-edukacyjne.
Na wszystkich głodnych przygód odkrywców czeka baśniowa kraina. Dzieci wezmą też udział w zajęciach pod tytułem Kreatywna Biblioteka oraz Detektyw na tropie zagadek. Ponadto zaplanowano ciekawe zajęcia i wyjazdy. Zapisy na wakacyjną przygodę z Dębicką Biblioteką prowadzi Bibliolandia Strefa Dzieci.